Do przechowywania wartości w programie oprócz zmiennych możemy stosować również stałe. Do zdefiniowania stałej potrzebna nam jest taka oto komenda define i w nawiasie podajemy nazwę stałej oraz jej wartość. Nazwa stałej może być pisana małymi bądź wielkimi literami. Standardowo przyjęte jest, że używa się tutaj liter wielkich. Spójrzmy, w jaki sposób można używać stałych. Cena brutto niech będzie 50 i następnie postaramy się obliczyć cenę netto. W tym celu pobieramy cenę brutto i dzielimy ją przez 1,22, czyli do naszej stawki VAT musimy najpierw dodać jeszcze 1. I właśnie w ten sposób używamy stałych. I spójrzmy, jak to wygląda. I otrzymaliśmy tutaj wyliczoną cenę netto. Cena ta nie została przez nas zaokrąglona, dlatego wygląda właśnie w ten sposób. Oczywiście w stałych możemy definiować nie tylko wartości liczbowe, ale także na przykład teksty. W tym momencie zdefiniowałem stałą o nazwie adres, która zawiera taki tekst. Spójrzmy, jak za pomocą tej stałej możemy w naszej stronie internetowej stworzyć odnośnik. W tym miejscu musimy podać oczywiście nasz adres. Zrobimy to w taki sposób. Zamykamy tag i następnie piszemy i kończymy tag. I jeszcze jedna uwaga, w tym miejscu cudzysłowia nie pokażą się oczywiście dwukrotnie, jak można by było przypuszczać, ponieważ znajdują się i tu, i tu. Te cudzysłowia w tym miejscu służą tylko po to, aby interpreterowi PHP przekazać informację, że w tym przypadku ma do czynienia z tekstem, a nie z wartością liczbową. Plik mamy zapisany, zobaczmy, jak będzie wyglądał wynik. I został stworzony link zgodnie z naszymi oczekiwaniami. Ctrl U, sprawdźmy jeszcze, jak wygląda to w źródle strony. I jak widzimy, link ten wygląda jak najbardziej poprawnie.
Można sobie oczywiście zadać pytanie, po co w ogóle używać stałych, skoro można używać zmiennych. Stałe mają pewne zalety, a mianowicie jeżeli raz zdefiniujemy w skrypcie stałą, to wartości tej stałej nie możemy już później zmienić. Ponowne użycie w kodzie funkcji define z tą samą stałą nie nada jej innej wartości. Czyli stosując stałe mamy pewność, że będą miały one zawsze tę wartość, którą zdefiniowaliśmy na początku. Drugim bardzo ważnym aspektem jest fakt, że stałe, w przeciwieństwie do zmiennych, widoczne są w całym skrypcie. Co to znaczy, dowiemy się w momencie, kiedy będziemy omawiali funkcje. Teraz powiem tylko tyle, że stałe, w przeciwieństwie do zmiennych, widoczne są w całym skrypcie, także i w funkcjach i można ich tam bezproblemowo używać.